Oh yeah, siema, siema! Witam w kolejnym odcinku Zbudujemy w Minecraft. Aha, to jest pierwszy odcinek Budujemy w Minecraft. Pierwszy fail. No i tak, i dzisiaj sobie pobudujemy w Minecraft. Kurde. Tak. No. I może na początek budujemy chatkę. To do chatki będą nam potrzebne dwa bloki. Dobra. Jeszcze nie wiem, co do tego będzie potrzebne. Przyznaję się. To będzie też takie małe poradniki, jak ładnie budować domek. Jeśli będzie ładnie. Jest. Cztery. Jeszcze pół. Nie, dobra. Mm. Zastosuję zwykłe, takie, takie, nie zwykłe, tylko takie lepsze szkło. I, i, i. Więc tak, zacznijmy od podstawy domu. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Jep, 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 powiedziałem. Jep, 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 jep. Będzie jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Jep. To będzie podłoga jakby co. Jep, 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 jep. Powiedziałem jep, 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 jep. <laughs> Dobra, już przestanę, okej. Dobra. Okej. Okej. I dobra, i hops, hops. Hop, hops. Mm.
No jeśli to mają być okna, to oczywiście. Dobra, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery to będzie. Mm, jep, jep. <laughs> Hops. Tutaj musi być yy, to tylko podstawę. K, C. Mm, hops, hops. Yy, hops, hops. Hops, hops, hops. Yy, hop, hops. Hops, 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 hops. Hops, hops. Hops, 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 hops. Hops, hops, hops. Dobra, już to przestanę, bo już pewnie irytuję. Hops, hops. <laughs> Sorry. Hops, hops. <laughs> Dobra. Najpierw zróbmy jedną stronę, dopiero później resztę. Przynajmniej tak ja wolę robić. I tutaj się przyda właśnie takie ciemne. Proszę. Jeśli tak wam nie odpowiada, to tak. Ops. E, sorry. Gdzie? Jak wiecie, to znów trzeba walnąć. Taki łoto coś. I hops, hops. Mm. Nie ma tu zbytnio co mówić, po prostu róbcie tutaj to, co ja mniej więcej na nagraniu. Róbcie podstawkę taką i hops, hops. Hops, hops.
Uh, listen up. Uh, check it. Yo, I'm knocking like a ninth when a drum kit. In other words, here I come, bitch. Straight retarded with the flow. Your boys on some dumb shit. I got nukes and A Ks if you ask me what I come with. Cause there's a competition to kill if I wanna run shit. I'm hungry. No, you niggas hear it in me. So when it comes to this rap shit, I'll tear any M C. These cats really think they have a chance. Till I spit a couple lines and have these fools taken down by an avalanche. That Blanco, fresh out of the boat like Cubanos. I spit that pure shit, cause your boy's Colombiano. I'm shooting hollows, cause lyrically, man, your boy is muy malo. No room to follow, I'm a leader trying to shine like Apollo. I'm a beast with it, dog, you can't compete with me. Green is all on my dome like I'm rocking the C's fitted. So if you don't speak digits, then move along, yo. Pack a poncho, cause I'ma flood your hood like five.
Hey yo, once upon a time, rap was all about the real. Now we about to bring it back with a massive attack. You take a throwback twist and throw it in the mix with that new school swagger. How classic is that? Once upon a time, rap was all about the real. Now we about to bring it back with a massive attack. You take a throwback twist and throw it in the mix with that new school swagger. How classic is that?
I'm spitting this for you illiterate stiffs calling me reload. Yeah. Them critics take a knee when I spit, call that a T-bone. Like, how could you stop me, homie? I'm with Gio. The flow six below, you only a bit free, yo. With me though, get a beat straight from the Fino and put my autograph on that shit quicker than T O. My will is strong, I'm out recording at four in the morning. Pajamas on, but I'm going hard in the morning glory. The game is leaderless, I'm representing leadership. Tempted by the demons who be representing meaningless shit. But I succeed for my team and for the bean, and I'ma make them haters eat it on some eatable shit. Edible rather, you petty rappers never come at her. And I don't listen when you spit your theoretical babble. I can wreck you alphabetically, my lyrical scrabble is mighty technical, so step if you ain't ready for battle. Uh, go ahead and quit, son, we already won. We be the up and coming shit, son, you already bum. We stretched the game out, etched your name out, and now we on top to infiltrate the global audio spot forever. I do it better, yo, my movement is set up. I'm immovable because my roots are embedded. Uh, uh, hey yo, the proof's in the record, cause even through this throwback classic aesthetic, the future is present.
Hey, yo, once upon a time, rap was all about the real. Now we about to bring it back with a massive attack. You take a throwback twist with that new school swagger.
and throw it in the mix
How classic is that? Once upon a time, rap was all about the real. Now we about to bring it back with a massive attack. You take a throwback twist with that new school swagger.
and throw it in the mix
How classic is that?
Okej, okej, teraz wystarczy po prostu mm, podnieść jedno y, wyżej schodki i wbudować tutaj jedno piętro ze schodków, a resztę już po prostu wbudować radzę mu. Ja jako wybitny twórca i artysta minecraftowych budowli po prostu y, tutaj wszystko i w ogóle y, tak już na płasko właśnie, o, o, tak jak pokazałem. No. I sorry za psa, jakiś na dworze pies szczeka. Nierozgarnięty pieseł, ho, ho, ho. Nie chciała się z nim żadna suka chuchać i teraz wściekły szczak tego szczeka, nie? W środku jeszcze tak, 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 tak mogę dodać od siebie tam, jak ja bym to urządził. Oczywiście możecie urządzić już w środku inaczej, jak to tam wy chcecie w środku urządzić. Nie wiem, możecie tam walnąć tego yy, na środku łóżko lub na środku biblioteczki, a możecie tak te, też tego walnąć sobie biblioteczki z boku, a na środku łóżka. No bo no, tak już wcześniej powiedziałem. Okej. Tak się domek prezentuje, moim zdaniem ładnie. I teraz tu jeszcze schodki walnąć. I ups. Tutaj możecie już dalej dróżkę urządzić, jak wy to chcecie, nie wiem. I tutaj oczywiście drzwi. Jeszcze może walnę tutaj raz. Teraz od siebie urządzę środek. Do środka tak będziecie potrzebować tam trochę glowstone'u. A gdzie jest glowstone? Fuck. Trochę tigu. I tego Łóżka, obrazy, yy, ramki się też pewnie przydadzą. Yy, skrzynka, piecyk, crafting. To może najpierw, żebyście sobie walnęli zejście i do takich kopalni, czy czego tam będziecie chcieli. Okej. Mm. Może tu hops i hops, hops. <laughs> Hops. Hops. Hops, hops. Nie, tutaj hops. I tutaj, jak widzicie, walniemy sobie taki obraz. Z drugiej stronie będzie obraz taki sam, jak chodzi o, w sensie taki dwukratkowy, jak ludzik, tylko że inny proponuję. No, na przykład taki, nawet pasuje, bo tu taki, tu taki, a więc tutaj proponuję w ramce umieścić coś tam wy chcecie. Ja na przykład w ramce sobie umieszczę, no nie wiem, proszę, tutaj hops, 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 hops. I to wszystko. Jeśli wam odcinek pomógł lub wam się spodobał, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć, pa, jeszcze zdjęcie na mite, na miniu, na miniatureczkę. Dobrze, zamkniemy. I tak. To było na tyle. Pa! Her. Her. Pa.